A propos drugiej ligi, to jak po kilku, czy już po kilkunastu meczach, czy prezes jest zadowolony z wyników, kiedy nas następne mecze czekają w hali WOSiR?
No myślę, że wyniki, które drużyna do tej pory osiągnęła, no, są jak najbardziej zadowalające i uważam, że w tej chwili fajny mamy zespół, który no, mi się wydaje, że jeszcze pogra i parę niespodzianek w tej rundzie zrobi.
Do zakończenia rundy pierwszej mamy mecz w Ksawerowie z Pabiksem Pabianice i spotykamy się tu z kibicami 15 grudnia w ostatnim w tym roku meczu, tak? Z kim?
Tak, w Ksawerowie gramy z Pabianicami w sobotę o 18:00, a 15 grudnia o 18:00 będziemy gościć drużynę Orlen II Wisła Płock.
Czyli lidera tabeli, który jednak mecze przegrywa. Liczymy na 4 punkty w tych dwóch meczach?
No jasne, że tak. No my w każdym meczu drużyna wychodzi z wolą zwycięstwa i to się fajnie do tej pory udaje. No a lider też no, przegrał z Anilaną, którą tydzień wcześniej myśmy...
Ta sama Anilana, która 21-8 przegrywała do przerwy w Wieluniu.
Nie, dokładnie, która tutaj no, w Wieluniu została praktycznie zmieciona z parkietu, nie? Także to jest wszystko możliwe, no ale z drugiej strony, no powiedzmy sobie jasno, to jest sport.
Rok się przy okazji kończy. Dziękujemy sponsorom wszystkim, których tutaj banery wiszą w hali WOSiR, a jednocześnie przypominamy, że jeszcze miejsca wolne są w tej hali.
No oczywiście, że tak, no tutaj myślę, że jeszcze będzie okazja do końca roku spotkać i na łamach TVK podziękować sponsorów. No bez ich wsparcia, no powiedzmy sobie jasno, klub miał duże, duże problemy, żeby funkcjonować, a szczególnie mówię, no gramy w trzech grupach młodzieżowych, też fajne wyniki są jak na tą chwilę. No i przede wszystkim druga liga, no, która też generuje pewne koszty.